W dniu dzisiejszym odbywa się trzecia Spartakiada Seniorów w naszym pięknym mieście Legionowo. Startują seniorzy z wszystkich organizacji, czyli z Klubu Senior Plus, z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, z Klubu Seniora przy Ośrodku Pomocy Społecznej i wielu, wielu innych. Ogólnie zgłosiło swój akces około 130 uczestników, a dzisiaj jeszcze w trakcie zawodów dopisało się około 10.
Więc kochani, umawiamy się, jeśli potrzebujecie kilku chwil odpoczynku, w porządku, ale za kilka minut ponownie się tutaj widzimy na parkiecie, drogie panie.
Chodziło o to, żeby korzystając z dofinansowania marszałka województwa mazowieckiego, jak również miasta Legionowo i naszych organizacji, stworzyć taką możliwość wyjścia z domu naszym seniorom i świetnej zabawy.
Okej? Dobra, trzymam za słowo, bo inaczej nie wypuszczę dalej.
Tym bardziej, że jeszcze w dniu dzisiejszym dopisała pogoda, piękne słońce, ciepło i mamy satysfakcję z tego, że ludzie są uśmiechnięci i zadowoleni.
Proszę, no ta piłka lekarska niezmiernie cieszy się popularnością od samego początku. Chyba najbardziej oblegana konkurencja dzisiaj.
O to nam chodziło.
I proszę, znowu prawie mniej więcej 8 metrów.
Współorganizatorem jest również Miejska Rada Seniorów, która swoim uczestnictwem, ale również swoim wkładem do projektu do marszałka województwa mazowieckiego przyczyniła się do tego, że mogliśmy to sfinansować dla korzyści wszystkich seniorów w naszym mieście.
No przypominam, mieliśmy już rzuty powyżej 10 metrów, nawet było prawie 11. Bo z tego co pamiętam, z tego co przekazywał mi Adam, było 10,80. I to chyba dotychczas rekord.
Korzystając z okazji, chciałbym podziękować Michałowi Kobrzyńskiemu, czyli dyrektorowi Areny Legionowo oraz klubu KPR Legionowo, które zawsze w stosunku do seniorów legionowskich odnosi się z dużym szacunkiem, no i za to, że poświęcili dużo czasu, żeby sędziować poszczególne konkurencje.
Proszę, co za tempo! Niesamowite, ja już poprawię ławeczkę. Ale tempo imponujące tutaj. Przed momentem na torze przeszkód, naprawdę. I znowu zgaduję mniej więcej 5 metrów, może 4 z haczykiem.
Oczywiście szereg konkurencji takich przyjaznych seniorom, ale nie ukrywam, że też i wymagających i tutaj no jakby niezbędna jest
No, 4,30. Drogie panie, zapraszam was jeszcze na parkiet.
zdrowa aktywność i jakby umiejętności.
Śmiało, raz jeszcze można wziąć udział w konkurencjach.
Seniorzy bardzo dzielnie walczą w każdej konkurencji, których jest 8.
Więc chwila odpoczynku i ponownie zapraszam na parkiet.
Świetnie się przy tym bawiąc, tak więc te cele, które sobie założyliśmy, w 100% się spełniają.
No gdybyśmy tutaj mierzyli wysoko, tak wysoko jeszcze piłka chyba nie poszybowała.
Slalom z piłką, rzut do kosza, rzut piłką lekarską, rzut tak zwany dart, czyli rzut do tarczy, slalom rowerowy, turniej tenisa stołowego.
Kolejna próba. No i proszę, do tej wysokości dołożył pan także odległość i mamy ile?
Tak więc jest bardzo duża różnorodność. Każdy może się naprawdę wykazać, a co najważniejsze, nie trzeba startować we wszystkim.
10,5 metra. Brawo!
Wybieramy dla siebie konkurencje, które są na nasze możliwości.
10,5 metra, doskonale.
I o to chodzi, i się dobrze bawimy. Zajęcia są prowadzone dla każdej grupy wiekowej mieszkańców Legionowa. Oczywiście, jak wiemy, seniorów jest coraz więcej, jeżeli chodzi o społeczeństwo, nie tylko legionowskie, ale ogólnie, więc dbamy o tą grupę, szczególnie, że seniorzy są bardzo aktywni, bardzo chętnie uczestniczą w życiu społecznym, w przeróżnych aktywnościach, nie tylko sportowych, jeżeli chodzi o nasze miasto, o Legionowo, więc robimy wszystko, żeby zapewnić te warunki do wszelkiej aktywności, no bo wiadomo, tak, w zdrowym ciele zdrowy duch, I jakby to nami kieruje i staramy się, żeby każdy senior, który tylko ma jakąś, ma ku temu predyspozycję, ma możliwości, korzystali z oferty przez nas zapewnianej.
Kochani, będziemy potrzebować dogrywki przy rzucie piłeczką do Już mówię, o jakie osoby chodzi. Pani Karolina Janicka będzie brała udział w tej rozgrywce. Pan Janusz Gajewski i pan Marek Maksymow.
Każdego dnia mamy jakieś atrakcje sportowo-rekreacyjne dla seniorów, począwszy od jogi, zdrowego kręgosłupa, zajęć z animatorem sportu, jeżeli chodzi o chociażby zdrowy kręgosłup, z piłkami, aquaerobik 2 razy w tygodniu, Nordic Walking. Tak więc to są zajęcia cykliczne, które się odbywają, tak jak wspomniałem, każdego dnia. Jeżeli do tego dodamy weekendowe wydarzenia, to tak naprawdę no, niemal w każdej chwili seniorzy są w stanie skorzystać z przygotowanej przez nas oferty.
Kochani, zapraszam, tor przeszkód na was czeka, czeka na was także.